Tym bagażu rejestrowanym nie może być nawet. To było naprawdę przygoda. Przyjechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Aisza? Jesteś gotowa do wyjazdu?
No jak widzisz.
<laughs> Cześć wszystkim, tu Yoto Mama, przychodzimy do Was z nowym vlogiem. Słuchajcie, w sumie jeszcze do wczoraj nie byłam pewna, czy w ogóle ten filmik, vlog powstanie, czy w ogóle gdzieś pojedziemy, polecimy, czy jednak nie, <laughs> ponieważ spróbuję to wszystko naprawdę krótko opowiedzieć, ponieważ historia jest dosyć długa. Początkowo na te ferie naprawdę mieliśmy cudowne plany, jak nam się wydawało. Planowaliśmy z naszą jedną zaprzyjaźnioną rodziną jeszcze z Bułgarii pojechać do Zakopanego. Oni już mieli zarezerwowany nocleg w jednym z hoteli, a ja jak zaczęłam przeszukiwać to wszystko i tu akurat trochę za mało czasu już było do rozpoczęcia ferii, więc na naszą piątkę w hotelach, takich w Zakopanem, nie było żadnych miejsc. I już nam się nie chciało żadnych domków szukać, ponieważ tam różnie można trafić i zazwyczaj można trafić na te, gdzie nie będzie takiego dobrego ogrzewania i po prostu nie chciało nam się trafić tak, jak trafiliśmy w Katowicach do zimnego mieszkania. I jednak powoli, powoli, ale myśli o tym wyjeździe do Zakopanego odpadły. Dziewczyny bardzo chciały pojechać, ponieważ tam czekałaby na nich przyjaciółka Maja, ale niestety no, się nie udało. I zupełnie przez przypadek lecimy do...
Egiptu!
Tak, lecimy do Egiptu, słuchajcie, do ciepłych krajów. Nigdy jeszcze zimą nie lataliśmy. I ogólnie, żeby spakować walizki, to był naprawdę ogromny problem, ogromne wyzwanie, ale też ogólnie może Wam później, jeśli ktoś będzie ciekawy, opowiem całą historię, <laughs> jak to się stało, że lecimy do Egiptu, ale powiem Wam, że od podjęcia decyzji, jakby od ogólnie pomysłu do rezerwacji wycieczki, wyjazdu, minęły niecałe 30 minut i my naprawdę totalnie w ogóle nie planowaliśmy tego lotu, tego wyjazdu. Naprawdę to była mega spontaniczna decyzja i jak rezerwowałam ten wyjazd, no to byłam pewna, że słuchajcie, my już przechorowaliśmy, tak? Teraz już raczej nikt nie będzie chory. Jedziemy do ciepłego kraju, gdzie w dzień jest od 20 do 23 stopni Celsjusza na plusie. W nocy jest trochę chłodniej, od 9 chyba do 14 stopni Celsjusza, ale ogólnie byłam pewna, fajnie, my już przechorowaliśmy, więc wszystko będzie w porządku. Nie. Właśnie dlatego ja wam powiedziałam, że nie byłam pewna, czy w ogóle ten vlog się pojawi, ponieważ my dzisiaj mamy piątek, od poniedziałku aż do środy Elias gorączkował 38 stopni, 39, totalnie bez żadnych objawów, ani kataru, ani kaszlu, nic, tylko gorączka. I ogólnie my jak zarezerwowaliśmy ten wyjazd, no to mieliśmy jakby tydzień na przygotowanie. Myślałam, super, mamy tydzień, wszystko kupimy, wszystko załatwimy, a się okazało, że klapek <laughs> nigdzie nie kupić, peluszy nigdzie nie kupić. Udało nam się tylko wczoraj kupić walizki, to za chwilę zobaczycie. I też właśnie dzisiaj montowałam jeden vlog Z naszego wyjazdu wtedy do Katowic, jak wracaliśmy przez Mysłowice i Częstochowę i słuchajcie, zobaczcie to proroctwo. Byłam po prostu w szoku. Później pokazałam Aiszy i Mai też. Dziewczyny były w szoku, jak to się stało, ponieważ wtedy, jak wróciliśmy, naprawdę nie planowaliśmy nic. Nawet w sumie za bardzo w głowie nie miałam tego wyjazdu do Zakopanego. Na tyle byliśmy zmęczeni po tym wyjeździe do Katowic, że już nic nam się nie chciało. Oglądajcie. Film był naprawdę świetny. Możemy polecić, tak? Jak wracaliśmy, no to nam Elias zasnął w aucie. Teraz śpi. Będziemy się...
Gdzie polecieć? To powiedzieli gdzieś polecieć.
Nie. Mówiłam, że zasnął. A, możemy polecić.
Gdzie polecieć?
Nie <laughs> Gdzie polecić?
No, ona myśli na wakacje.
Bo już chcę na wakacje.
<laughs> Też chcę polecieć na wakacje, na ciepły kraj.
Słuchajcie, <laughs> będziemy... A Mai? Nie, to jest okej. <laughs> Przygody, przygody. No jedź, jeszcze raz. Co? Poduszki.
Teraz wkradacie poduszki. Co za wstyd.
<laughs> O, jak? Ja myślałam, że walizki piszczą. Dlaczego poduszki piszczą?
Nie, też walizki. Walizki było tutaj kod, ona uprzęła.
O.
I tam też.
Mamy walizki, możemy lecieć, tak, Majuś?
Mogę ja użyć.
Pokaż, Eliasku, pokaż, jak biegasz. <laughs> A tu dziewczyny odpoczywają.
Siedzieć!
Nie masz jak siedzieć, Eliasku?
Mogę jak siedzieć.
Eliasku, a te?
Ja mogę będę i tak.
A te? Całe czarne. Teraz odwróć się. Mhm. Które są fajniejsze według ciebie?
Tak.
Te? Tak? Wygodniejsze?
No a te spraw są?
Zaraz, zaraz. 33. Tak! Jest!
A to są złote!
<laughs> Są złote, złote buty. Szczęśliwy, tak?
No do tego na mnie?
Eliasku, musimy to nagrać, prawda?
Tak.
Bo to jest już po prostu przesada, tak?
Tak, ja pewnie.
<laughs>
Jakie tata, takie córki.
Nie rozumiem tylko, dlaczego za mną nie powtarzacie. Mam sałatkę.
A ja powtarzam.
Albo za Eliaskiem. Elias ma makaron. Czekał cały dzień na makaron, tak bardzo chciał. Po prostu wszystko na styk, życie na styk. Przez to, że Elias chorował, no naprawdę się nie wyrobiliśmy totalnie. A jeszcze nie w tą stronę, tam idziemy. A jeszcze co ty mówiłaś?
To jest wasze lenistwo.
Jakie lenistwo!
Lenistwo.
Elias chorował równo 3 dni, naprawdę 3 dni. Idziemy z Aiszą do Media Markt. Musimy kupić wkłady jej do Instaxa. Będziesz robiła zdjęcie dla nas też, czy tylko dla siebie? Jak zawsze. No to idź się pytaj. A tu.
Ej, to nie tam.
O, zobacz, utrudnowe jakie. A nie, to nie do twojego. To chyba nie do twojego, wiesz?
A co to jest?
To jest fajne, takie szkiełko. Wkłady. Szukaj Instax Mini. O, tu 20 sztuk za 79. Cena za sztukę 4 zł. Się opłaca większy, wiesz? Tylko nie wiem, jak je trzeba przechowywać, bo kiedyś, a jeszcze nie wiem, chyba źle przechowywało, bo po kilka zdjęć tych odbitek chyba, były po prostu czarne później.
Bierzemy za 20.
Trudno.
To jest 20.
Oddasz mi później kaskę. <laughs> Dobra, żartuję, chodź do kasy.
Ty zawsze wybiera jakieś dury dla dziadków.
<laughs>
Dlaczego? Zobacz, jaki ładny.
Fuj.
Tata żartuje, żartuje.
Mama, patrz, mama, ale za dużo.
Za dużo. O, ogromny, ogromny, Majusia.
Ogromne. Ja mam mniejszą nóżkę.
38.
Nie, za dużo, no co ty.
No ale mi podoba się.
Bardzo chciałaś mieć klapki Kubota, tak? A więc chyba lecimy tu. Mam osobistą swoją walizkę, ale później to wszystko i tak posegreguję do różnych walizek, że jeśli nam się Majusia, jedna z walizek zgubi, no to żeby ktoś miał swoje ubranie jeszcze dodatkowo w innych walizkach. Widzę, że tutaj już Majusia grzebała, to jest kolejna walizka, tu na pół Eliasek i Maja. Nie chciałam po prostu pakować dwóch mniejszych walizek dla Eliaska i Mai i pomyślałam, że może uda mi się spakować i Eliasa i Maję po prostu do jednej walizki. Chyba się uda, nie wiem.
Mamo, jeszcze musimy klapki kupić.
Tak, słuchajcie, ja idę się ubierać, a wy oglądajcie ten malutki fragment, jak my wczoraj robiliśmy zakupy, naprawdę prawie nic nie kupiliśmy na zdrówko. Pojechaliśmy do Decathlonu, tego mniejszego u nas w manufakturze. Naprawdę nie było nic. Oglądajcie i spotkamy się z wami
W Egiptu.
w Egipcie, za chwilę w Egipcie.
W Egipcie.
<laughs> Ty wczoraj te przymierzałaś, tak?
Ale nie.
Nie podobają ci się też, tak? Trudno, można powiedzieć, że jednak...
Tu wciskają.
No, klapek brak, prawda?
Ale tu.
Już miałaś kiedyś z tymi gumkami i no nie podobało. To znaczy niewygodne były, o. Patrzcie, jaka Isza biedna.
Ja tylko dzisiaj na sałatce.
<laughs> Na sałatce dlaczego?
Bo ziemniaki są niedobre.
Ziemniaki niedobre, z proszku. Tak, biedna. Słuchajcie, ostatnich zakupów nie zrobiliśmy, nic w sumie nie było, naprawdę, ani klapek, ani strojów kąpielowych, ani kapeluszy. Nic, teraz musimy zdążyć trochę zjeść, ponieważ mamy 1,5 godziny do wyjazdu. Musimy wyjechać z domu najpóźniej o godzinie 21 i najpóźniej o godzinie 12 musimy być na lotnisku i o godzinie 2 nad ranem mamy lot.
Dobra ta sałateczka.
<laughs> Isza, co ty tak stoisz?
Nie coś.
Mamy niecałą godzinę. Słuchajcie, wróciliśmy do domu i jeszcze zaczyna pakowanie. Możecie już teraz obstawić w komentarzach, czy to wszystko się zmieści, szczególnie <clears throat> to.
Co powiedziałaś tyle wziąć?
Czy to wszystko zmieści się do walizki, czy jednak nie. Ja jeszcze miałam ogólnie nadzieję, że może w twojej walizce będzie trochę miejsca na nasze rzeczy.
No co?
No tam wiesz, tam jest maska do pływania, coś jeszcze, nie wiem. Wiesz, kosmetyczki różne, na przykład z naszymi szczoteczkami do zębów.
Nie wiem, czy to wszystko wejdzie.
<laughs>
Ładniejsze od tego.
Zobaczcie, poza Iżą ile jeszcze rzeczy. I czy nie zmieści się, sorry, nie ma szans, musimy odsegregować.
No.
Nie ma szans.
Jakiś koszmar.
Jak? Po prostu zobaczcie.
Ja już pakuję tylko to.
Naprawdę, tu nawet ani jednego sweterka, ani jednej koszulki nie ma. No co ty, za dużo.
Co są? No ja nie mam.
No, nie wiem, potrzebujesz chyba ze dwie albo trzy walizki dodatkowo.
O wiele większa musi być. <laughs> Mogę buty tu, bo w moją walizkę się nie mieszczą.
O moje buty.
Słuchajcie, mamy takie straszne zamieszanie. Mamy 10 minut do wyjścia, wiecie o tym?
O,
Mhm.
Oh my god.
dawaj, dawaj.
O, nie wiem, jedna walizka już jest spakowana. Słuchajcie, miałam wszystko pomieszać, a nie za bardzo nie. Po prostu tu są rzeczy Mesia i ja dołożyłam tam grę, sandałki, szampon, <laughs> łopatkę, łopatki. Mamy godzinę 22:16, my dopiero wyjechaliśmy. Mesio, zdążymy?
Jak zawsze.
<laughs> Lecimy z Katowic. To jeszcze nic, tak, to spóźnienie to jeszcze nic. To, co się stało za Iszy walizką, że ona została zablokowana, to dopiero.
My jedziemy do morza!
Co, Eliasku?
My jedziemy na morze.
Zaraz, czekaj, ja świecę. Zaraz, o, gdzie jedziemy?
Na morze!
Nad morze jedziemy, tak!
Cześć wszystkim!
<laughs> Tam Majusia, Aisza.
Cześć.
O, Maja, ty zabrałaś... A, poduszka jest. Okay. Nasza ulubiona stacja benzynowa. Eliasek. Eliasku, co robisz?
Ja tylko oglądam.
Tylko sprawdzasz.
A mogę zapać?
Okej. Nie. <laughs> Ja to powiedziała, że tylko sprawdzasz.
Mogę tylko lecieć do siaba.
A dziewczyny? Truskawkowe, tak?
Tak.
Wszystko koło mnie?
Mhm.
To u nas jest 13 stopni czy u nich?
Nie, 13 stopni w nocy, tam. Ale jest noc przecież. Elias, słuchajcie, nie śpi, nie chce nawet spać. Cieszysz się, Eliasku? <laughs> Majusia, Majusia z walizką.
Jedziemy do Egiptu.
Aisza. Robimy kolejne kombinacje, słuchajcie, nam się to wszystko zablokowało, bo Aisza bardzo chciała zrobić sobie kod.
Kod.
I teraz musimy kombinować, bo coś poszło nie tak. W sumie wprowadziliśmy.
0, 0, 0.
Próbowałam, nie poszło.
3, 0,
Nie, nie. Wszystko zrobiłam, nie wiem, dalej będę zaraz.
3.
To jest nowa walizka, jak można było zablokować.
Ty mi zepsułaś.
Co będziemy teraz robili? Jak my na was?
No właśnie, my tam sporo rzeczy dołożyliśmy do ciebie, Isza. I co teraz?
No, teraz musisz otworzyć ją.
<laughs> Maja bardzo się martwi o swoje klapki.
No.
<laughs> A Elias tam ma auto, właśnie.
Już nie będę mogła pływała.
Elias tam ma kilka autek. Ja też chyba tam coś dorzuciłam, tak mi się wydaje. <laughs> Słuchajcie, jak się okazało, w tym bagażu rejestrowanym nie może być nawet szczoteczki elektrycznej, więc robimy takie przepakowywanie się i oprócz tego, że Aiszy walizka jest zablokowana, nie masz tam nic, mam nadzieję.
Idziemy.
Dobrze, że ten aparat się wyjęłam, wiesz?
Tak.
No i jak tobie to takie przepakowywanko na lotnisku?
Masa.
Najpierw myślałam, że w tej walizce, później okazało się, że jednak w tej mamy wszystko. Ktoś chce wody?
Ja.
Elias był pierwszy akurat.
No to ja druga.
Jeśli...
<laughs>
Mama, jeżeli coś kupimy, to będziemy tutaj cicho siedzieli w samolocie.
Gdzie? W samolocie? Cicho, a ty i tak będziesz cicho siedziała, bo będziesz
I będziemy jeść.
Ale idziemy i będziemy...
spała. <laughs> Masiu, Masiu, chodź, chodź. Maja powiedziała, jeśli teraz coś kupicie, to my będziemy cicho siedzieli w samolocie.
No właśnie.
Słuchajcie, poprosiłam Mesia, aby zrobił nam zdjęcie. I Elias powiedział od razu nie, patrzcie na niego. Jedno zdjęcie, drugie, <laughs> trzecie, czwarte. Nigdzie go nie widać. Leci?
Lecimy. Chcę tak czekać. Czekamy, czekamy, czekamy.
Czekaj, ale to można wiedzieć.
Oj. To my ostatni pasażerowie.
No.
Już koniec, widzisz, jeszcze już. Autobus zaraz bez nas odjedzie. <laughs> Tak. Nie. Majusia, co robisz?
Gazetkę.
Maja ogląda gazetę, żeby wydać kasę.
Ona wybiera sobie, co kupi. <laughs>
Ja kupię coś takiego, takiego, takiego i...
Aha, okej.
Mamusia.
Drzwi przygotowane i sprawdzone.
Dlaczego? Dlaczego? Nie wypadniesz z samolotu.
Ja widziałam wideo, jak okno wypadło.
Jak? Dziura się zrobiła i co dalej było?
I wyleciały, ale tam nikt nie siedział.
Tak?
Tylko wyleciały telefony.
O, co?
No.
I dlatego tak się boisz. A dlaczego się zgodziłaś usiąść przy oknie?
Bo chcę filmować.
Nagrywać będzie.
The Boeing 737 aircraft is equipped with four clearly marked emergency door exits,
Jestem przy tobie.
A co to jest?
two in the front and
Wszystko okej? Tak? Słuchajcie, wszyscy śpią, nawet Eliasek.
Już nie mogę się doczekać.
Fajnie się siedzi, Eliasku. Słuchajcie, już jesteśmy na lotnisku. I tutaj <laughs> okazało się, że wszyscy już mają wizę. Oprócz mnie, ponieważ Mysza po prostu zapomniał wyjąć mój paszport.
No.
I zupełnie też przez przypadek <laughs> zrozumiał, że jednak ja tej wizy nie mam.
No. No.
Przyjechałeś na wakacje sam z dziećmi? <laughs>
Teraz ja pojadę!
Eliasku, Eliasku, słuchajcie, to była naprawdę przygoda i chyba już nigdy więcej nie będę rezerwowała wyjazdów z nocnym lotem. Nocne loty co najmniej na kilka najbliższych lat u nas odpadają z Eliaskiem. Dziewczyny akurat super spały, Maja co prawda bardzo dużo mówiła, że nie może zasnąć, a Aisza od razu jakoś zasnęła. Elias zasnął, a później działy się różne cuda. Jak już mieliśmy wylądować, no to on nagle przypomniał, że jednak chce spać, zaczął płakać. Tu nowa walizka.
U mnie też trochę jest. Tu, tu i to wszystko.
Dobrze, że moje mi wzięli.
Tak?
Wszystko mamy? Gdzie jest żółty? A, tu żółty.
Ona ma.
Widzicie się? A tu? <laughs> 32 finał. Kolejna kontrola. Ja też jestem bardzo zmęczona. Jeszcze ile będziemy minut tutaj czekali?
Prawdopodobnie 40 minut.
40 minut na kolejny samolot.
Tak.
Tak? Eliasku, chcę pizzę.
O, już robi się.
Robi się, okej. Jaka pizza to będzie?
Kalista.
Magalita, okej. To poproszę pizzę Magalitę.
Proszę, proszę.
Jaka dobra. <laughs>
A ty to chcesz? Ty to chcesz?
Jesteś gotowy zobaczyć czary mary? Tak? Jesteś gotowy?
I się.
No.
Kuma.
Nie, ale guma to do samolotu raczej była, wiesz?
Halo.
Tu mam banan. Tu mam croissant.
Dzień dobry.
To
Croissant? A nie, to dziewczyn.
i jedziemy sami.
Już jedziemy.
Mama, a autobus nie ujedzie?
Nie. Tak bardzo chcę spać.
Ty widziałaś? Ty widziałaś? Mamo?
Już?
Super!
Przyjechaliśmy, jesteśmy na miejscu.
Ja chcę na basen.
<laughs> A ja chcę spać bardzo, bardzo chcę spać. I jeszcze <laughs> musimy walizkę Aiszy otworzyć.
A wiecie, że jest 8:50 i możemy zjeść, bo jeszcze jest, nie jest.
Śniadanie?
Nie chcieli śniadania.
A czekaj, czekaj, chyba 9:51. Spełnia się marzenie Aiszy. Idziemy jeść. <laughs> Jeszcze przez zameldowanie.
Nie, będziemy złotą.
Słuchaj, tutaj wszyscy rozebrani prawie w strojach kąpielowych, a my w ciepłych bluzach, kurtkach.
A my kurtki.
Smacznego wszystkim, to teraz je.
Dziękuję.
<laughs>
Że.
Gdzie ty znalazłaś to?
Tutaj.
Ja mam owocki. Słuchajcie, zdążyliśmy tak przed samym zamknięciem, prawda, restauracji?
Tak.
Majusia, co ty tam masz? Bułki, bułeczki dla gimnastyczki. A Aisza już prawie zjadła, bo była bardzo głodna. Ja mam owocki. To jakaś taka mini tortilla niby.
Ja.
Super, ja jadę z przodu.
Tak, tata tam, tata tam.
Mama, tata jedzie w przodu?
Tak.
Teraz będzie fajnie.
O jest, ja też jadę.
Będziemy jechali takim pojazdem.
Careful, okay?
Wow.
Jak to.
Wow.
Ale wieje. Pachnie basenem.
Słuchajcie, jesteśmy już w pokoju. Póki co mamy mieszane trochę uczucia. <laughs> Nie będę jeszcze o wszystkim mówiła, ale różnie. Mesio, jak tam? Średnio póki co, jeszcze nie wiesz.
Idę pokłócić teraz.
<laughs> Dostaliśmy pokój i nie do końca nam odpowiada. Po pierwsze, nie ma tu internetu, to znaczy na terenie hotelu jest Wi-Fi, ale tutaj widzę, że nie możemy się zalogować i po prostu nic się nam tam nie pojawia, nie wyświetla, więc myśmy...
Zaraz zobaczycie. Krótkie koszula, krótkie spodenki.
Zauważcie, jak teraz jechaliśmy tym, nie wiem, jak to się nazywa?
Co?
Melex ten. <laughs> Jechaliśmy tym Meleksem, było naprawdę zimno.
Tak.
Czuć było taki zimny wiatr i jechaliśmy w kurtkach. Nie wiem, jak Mesio teraz dotrze do recepcji. Ogólnie hotel znajduje się na takim sporym terytorium. To znaczy nie wszystko jest w jednym miejscu, wiecie, ale trzeba trochę się ruszać. Słuchajcie, Aisha <laughs> próbuję odnaleźć szyfr. Ja na lotnisku też próbowałam. Dużo kombinacji, nic nie wyszło. Aisha mówi, że ona nie odpuści. I ja idę póki co spać, ponieważ tej nocy ja chyba najmniej spałam. Nie wiem, z godzinę maksymalnie. Ponieważ najpierw Maja mi nie dawała spać, cały czas gadała, że ona nie może zasnąć, a jak Maja poszła do Mesia, słuchajcie, były turbulencje i Maja mówi, nie, z tobą jest niebezpiecznie, idę do taty.
No ona mówi, turbulencje, tata.
Mówię, gdzie ty idziesz? Nie, bo ty trzymasz Eliasa, jak są turbulencje, no ty mnie nie uratujesz. I ona poszła do Mesia. I akurat wtedy obudził się Elias i chciał już do toalety i później coś tam w toalecie spędziliśmy 30 minut, on wrócił później, a też obudził się, ogólnie nie rozumiał, gdzie on jest, więc naprawdę było ciężko. Mysio spał, Mysio mówił, że nie, ja nie spałam w ogóle. Tak, on spał chyba najdłużej, a Isza też bardzo dobrze spała, więc ja idę...
Nie, ja tak mi bolało szyja, tak, naprawdę, nie mogłem spać.
<laughs> No, ostatni raz wybieramy te nocne loty, prawda? <laughs> To była katastrofa.
No.
Słuchajcie, Mysio idzie na recepcję, idę spać. Widzimy się z wami w kolejnym vlogu. Zobaczymy, czy uda się Mysiowi coś wynegocjować, jakiś inny pokój. Tutaj, słuchajcie, też kolejny minus. Oświetlenie. Zaraz. Wieczorem tego nam naprawdę nie wystarczy. I to, czy uda się Mysiowi coś wynegocjować, zobaczycie już w kolejnym vlogu. Żegnamy się z wami. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów, vlogów z podróży.
Buzi dla Izy. <laughs>
Pa, pa!